Szanowni zebrani, siedem lat temu przeżyliśmy, my Polacy szczególnie, jako że byliśmy związani mocno z osobą naszego wielkiego rodaka, przeżyliśmy wielką tragedię. Siedem lat temu odszedł nasz wielki autorytet dla pokolenia, które, z którego ja się wywodzę, które zaczynało swoje dorosłe życie w, nie w wolnej Polsce. Był to człowiek, który uosabiał wolność.
Myślałem, że ojciec gwardian powie, ale mówi, że ja jestem starszy. Rzeczywiście, proszę Państwa, trzydzieści lat w Białej Podlaskiej, doli i niedoli. trzydzieści lat patrzyłem na to społeczeństwo, które garnęło się do Boga i było zasłuchane w naukę Jana Pawła drugiego. trzydzieści lat prawie co roku organizowałem pielgrzymkę do Rzymu, a nieraz i dwa razy w ciągu roku. Jan Paweł drugi zawsze okazywał jako wielki humanista szacunek dla każdego człowieka i to nam pozostało. To wielkie umiłowanie prawdy, umiłowanie Boga, umiłowanie Matki Najświętszej, przecież z różańcem w ręku chodził prawie non-stop.
W czasie świąt, w czasie wspominania pamiętamy o nim. A jak jest na co dzień? Bo to jest najważniejsze.
Niestety to jest nasze wiekowe zaniedbanie, słomiany zapał. Kiedy jest coś wyraźnie dobrego i takiego oczywistego, krzyczymy hurra, brawo, ronimy łzy, ale kiedy wracamy do rzeczywistości, ta rzeczywistość jest nieraz bardzo smutna.
Na dzisiaj jakie by były księdza takie, powiedzmy sobie, wskazania dla nas, dla młodych, dla starszych, wynikające z nauki Jana Pawła?
To, co powiedziałem przed chwilą, Zaglądać do dzieł napisanych przez Jana Pawła drugiego. Zajrzeć do tych pięknych albumów. Wracając do domu, prawie każdy w domu ma portret i sfotografowany jest z Janem Pawłem drugim. Niech pomyśli sobie, czy rzeczywiście godzien jest stać przy Janie Pawle drugim, czy godzien jest tej wielkiej osoby. A jeżeli postawi sobie takie pytanie, czy jestem godzien, może odrobinę refleksji w nim się obudzi, może jakaś miłość i dla Jana Pawła drugiego, i dla wielkiej sprawy Bożej w naszej polskiej ojczyźnie nastąpi.
Ksiądz miał osobiście kontakt z Janem Pawłem w swoim życiu?
Tak, tak, tak.
Jak to wyglądało?
To trzeba by popatrzeć na moje fotografie, kiedy papież położył mi rękę na ramieniu i przytulił do siebie w czasie mojej pierwszej pielgrzymki z Białej Podlaskiej do Rzymu pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. I trzydzieści lat później, dwadzieścia pięć lat później byłem na beatyfikacji też pierwszego maja. To było najpiękniejsze. Czy jeszcze wcześniejsze z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, kiedy robiliśmy wspólne zdjęcie, wtedy jeszcze jako y, biskup z Krakowa przyjechał z wykładami i kiedy szukałem miejsca, gdzie by pomiędzy księżmi stanąć, wyciągnął rękę, przyciągnął mnie i usiadłem u stóp jego pomiędzy kardynałem Stefanem Wyszyńskim, a właśnie y, Karolem Wojtyłą. To myślę, było moje pierwsze spotkanie, najserdeczniejsze, najbliższe takie.